W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły.
Kościół.
Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło.
Po maturze chodziliśmy na kremówki.
Co? Kurwa! Nic, kurwa! Co kurwa? Jajco, kurwa! Więc to tak, kurwa! Tak, kurwa!
Jesteś taka...
Kurwa! Kurwa! Boże!
Można powiedzieć, że to jest okrutnik, no po prostu.
Karolek? Łap go!
Mam jedną pierdolną schizofrenię.
Au!
A tu są karaluchy. O!
Miał Białek wciąga rogale i kanapki.
Oddawaj!
Karolku!
W Radiu Afera.
Przechodź spokojnie przez hałas i pośpiech.
Karolku, praca domowa, gdzie ona jest?
Ja już nie pamiętam tak dokładnie.
Nie odrobiłeś?
Nie, nie wiem.
Co masz na swoje usprawiedliwienie?
A jak wtedy wszyscy chłopcy.
Może powinienem powiesić na tablicy ogłoszeń?
Koszmarny chłopcze!
Co?
Po namyśle postanowiłam darować ci tę niesubordynację wyjątkowo. Karolku, zapytam tylko raz, gdzie to jest?
Co? Nie, nie wiem nic o takiej gumie.
Ty dobrze wiesz, o czym mówię. Gdzie to jest?
A co mam zmieniać? Jaki to jest ten herb?
Och, z przeproszeniem, nie udawaj głupca! Zdjęcie, Karolku.
Nie, nie wiem.
Łżesz, to nieprawda.
Jeszcze jak?
To się okaże. Pokaż, co masz w kieszeniach.
Można jak najbardziej.
Oddaj zdjęcie albo...
Albo pani Kat Toporska?
Co?
Albo gorzko pożałujesz.
A w zamian?
Co?
Czuję, że tracę cierpliwość.
No, tak jak Pan Jezus powiedział.
Ostrzegam cię, Karolku.
Z warkoczykami albo bez warkoczyków. Dość.
Karolku!